Witajcie, moi drodzy, jestem wam coś winien za wczorajszy live niedokończony, przerwany. To nie o to chodzi, że ja mam poczucie gwiazdorzenia, że ktoś czekał na ten live. Absolutnie nie. No tam niektóre osoby wchodziły, ja wiem, że przecież to nie jest wydarzenie publiczne, ale tak czy inaczej, no gdzieś wstawiałem to zaproszenie na live, potem z przyczyn już niezależnych ode mnie, tylko z racji tego, jaką pracę wykonuję, no musiałem ten live gdzieś przerwać. No dzisiaj tak na spokojnie powiem wam o czymś takim oczywistym dla niektórych, a dla niektórych stanowiącym duży problem. Dużym problemem dla niektórych jest zrozumienie i akceptacja tego, że niczego nie można być pewnym na 100%, bo no, są różne takie powiedzenia stereotypowe na ten temat, że pewna to jest chyba tylko śmierć, no takie tam rzeczy. Ale faktem jest, że pracując z ludźmi, którzy znajdują się w głębokim kryzysie, którzy mają na przykład większość tych ludzi ma problem z uzależnieniem, problem dotyczący, przepraszam, uzależnienia, ja się tak nieprecyzyjnie wyrażam, jakby ktoś mnie posłuchał, no jaki problem z uzależnieniem? Problem dotyczący uzależnienia, to tam często się przewija ta niewiara w to, że coś może się odmienić po iluś tam porażkach, a z ludźmi, z którymi pracuję, którzy są na przykład teraz w takiej depresji, w epizodach takich depresyjnych, chwilowych, czy już długotrwałych, czy w smutku, czy w żałobie, czy po różnych nieudanych próbach zmiany czegokolwiek w swoim życiu, też przewija się właśnie ta niewiara w to, że coś może się zmienić, albo niewiara w to, co ja często podkreślam w tych terapeutycznych spotkaniach, że te zmiany mają być od zaraz, od już, od teraz. Nie wierzą mi ludzie, kiedy mówię, że to może naprawdę, no pytają się, ile to potrwa, ile potrwa ta terapia, a kiedy będę czuł się lepiej. I ja mówię, no to ja nie mam odpowiedzi na to pytanie oczywiście, ale to może być po prostu od zaraz, od już, albo jutro. No gdzieś tam nie straszę tych moich klientów, mówiąc, to może być za 10 lat, bo byłoby to bardzo niepoważne. Skąd ja mogę mieć wiedzę, kto jak długo pozostanie w procesie terapeutycznym. Ja też z dużym niepokojem, zwłaszcza gdy dotyczy to moich bliskich, osób, na których mi zależy, podchodzę do tego, że otrzymują oni informację o tym, że proces terapeutyczny będzie długi lub ciężki. To pozbawia człowieka sprawczości. To też pozbawia człowieka wiary w to, że jutro będę czuł się lepiej albo dzisiaj. Bo nawet jak ten człowiek by chciał się poczuć lepiej, czy się uśmiechnąć, to będziemy z tyłu głowy słowa terapeuty, wizjonera, czy kogoś, kto z nim rozmawiał. A ci ludzie się różnie tytułują, że czeka go duży proces terapeutyczny. Więc stąd to moje podejście w tej terapii w nurcie TSR-owym, że Trzeba wierzyć w zmianę w takim sensie, że ona jest jakby nieuchronna. Zmiana w ogóle w naszym życiu jest nieuchronna. Mądry jakiś klient teraz ostatnio mi właśnie powiedział, już wiem nawet, kto to był, może, a na pewno będzie tego słuchał, bo mu wyślę link, że co zrobić z sukcesem? <laughs> Tak, z sukcesem, który kiedy z tyłu głowy jest, kiedy pojawił się sukces, <clears throat> to co zrobić z tymi myślami, które mówią, a zaraz będzie porażka. Znaczy, czuję się lepiej, no to zaraz będę się czuł gorzej. Tak, no to wszystko wkomponowuje się w efekt i w to, co chcę dzisiaj powiedzieć o zmianach. Ale sięgnę do Seneki. W tym tekście, który przeczytam, jest oczywiście słowa takie pisane językiem tym z czasów antycznych, no ale myślę, że tekst jest zrozumiały, zresztą krótko się do niego też odniosłem w tym swoim dalszym wystąpieniu. To jest bardzo mądry tekst mówiący o tej przemianie, napisany w czasach starożytnego Rzymu. Tak pisze Seneka. Gdy świt zastanie kogoś pełnym dumy, zmierzch zastanie go w ruinie. Nikt nie powinien pokładać zbyt dużej wiary w triumf, nikt nie powinien porzucać nadziei na poprawę losu. Kloto łączy jedno z drugim i nie daje fortunie spocząć, wciąż odwracając los. Nikt nie otrzymał tyle boskiej łaski, by być pewnym jutra. Bóg utrzymuje nasze życie w pędzie, wirujące na wietrze. Ten cytat był z Tiestesa, tak napisał tutaj Seneka. I faktycznie, jeżeli odnosząc się do tego tekstu, to najważniejsze jest jedno, że nie mamy jakby wyłączności na same sukcesy, czy też na same porażki. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kiedy przyjdzie nam do głowy poczuć się lepiej, uśmiechnąć się. No nie, bo to może być sytuacyjne jakieś zdarzenie. Więc takie nastawienie, o Jezu, jest źle, jest źle, jest źle i nie ma żadnej poprawy, rzeczywiście może nam towarzyszyć. Ja głęboko wierzę w to, co mówią klienci. Ale też im pokazuję, stary, kiedy się pytasz, kiedy będzie lepiej, ja nie wiem, to może być cud, bo dookoła mnie takie cudy się dzieją. Ci klienci, którzy do mnie przychodzą lub których obserwuję na grupach wsparcia, czy w takiej relacji koleżeńskiej, którą bardzo mocno gdzieś tam chcę podtrzymywać z moimi klientami, oni są dowodem na to, że te cudy występują bez udziału terapeutów, terapii, drogich zabiegów jakichś tam kompletnie niepotrzebnych, uważam, odwracających tylko jakby uwagę od tego, że wszystko ja mam w sobie, co wystarczy mi do zmiany na lepsze.
Więc te cudy dzieją się w nas. To jest tak, że no, pod wpływem różnych też oczywiście czynników zewnętrznych, tego gdzie funkcjonujemy i jakie zmiany gdzieś tam w swoim życiu przeprowadzamy, bo dla mnie jest naturalne, że ktoś do mnie przychodzi, to on mówi: Sławek, zmiana. On tego nie mówi wprost, ale ja to wiem. No przyszedł do mnie, no to nie jest fajnie, przecież nie przychodzą do mnie szczęśliwi ludzie. Nie przychodzą ludzie, którzy mówią, wszystko jest okej, tak przylazłem, pogadać, zapłacić ci za sesję, żebyś ze mną pogadał. Nie. Przychodzą ludzie, którzy chcą właśnie zmiany. Nie mówią, tak jak powiedziałem, wprost, ale mówią o tym, co jest w ich życiu złe. Dlaczego tu przyszli? No bo czują się źle, bo cierpią, bo są smutni albo źli, nie radzą sobie ze złością. I oni o tym opowiadają, więc oczekują zmiany. I ja nie mogę przewidzieć, ja często mówię, stary, a może to wystarczy ta jedna sesja. W TSR-ze tak się pracuje, nie? Krótkoterminowo. Mówię, może po tej sesji, po tym, co usłyszałeś, ty sam, bazując na swoich możliwościach, masz pieniądze, pracę, rodzinę, możliwości wyjazdu za granicę, możliwości realizowania swoich pasji, może ty sam na coś wpadniesz i sam zaskoczysz, że sprawia ci to dużo większą przyjemność niż tkwienie w tych starych schematach, z którymi ty do mnie przyszedłeś. Niż tkwienie w tym, co traktujesz jako nawyk. Czyli często wielu ludzi mówi, kurczę, czas skończyć z piciem alkoholu, to mi nie służy. Piję go za dużo, źle się po tym czuję, no ile lat to może trwać? I czasami rzeczywiście wystarczy tylko naświetlenie tego problemu, że no, ktoś mi o tym opowiada, ja przekazuję jakąś tam informację zwrotną. I tak się szczęśliwie dzieje, że rozmawiamy akurat w tym momencie, kiedy on jest gotowy do tych zmian i on sam je przeprowadza. I dzieje się cud, bo dla na przykład ludzi, którzy nie wierzą w krótkoterminowość terapii, czy w możliwość zmiany kogoś, kto od lat tkwił w takich zachowaniach depresyjnych, że on nagle się zmieni, dla nich to jest cud. Dla mnie zresztą też. No, dla mnie każdy człowiek, który do mnie przychodzi, jest na swój sposób cudem, bo mówi rzeczy ciekawe, mówi rzeczy, pokazuje mi też możliwości i zasoby, których ja nie mam. To jest bardzo ciekawe obserwować innych ludzi, kiedy opowiadają o tym, co mogą robić, a jak bardzo to się różni od tego, co ja mogę robić. No, z moją tuszą, też sprawnością fizyczną, kiedy mam, a mam teraz klienta, o, mega wysportowany, zrobienie szpagatu, to jest cud, to jest cud. Dla mnie cudem jest, jak uda mi się but zawiązać <laughs> bez przyklękania.
No ale to są właśnie te cudy. To my w sobie gdzieś tam mamy. Mamy to po prostu i to się dzieje. I najgorszą rzeczą jest, kiedy się zakotwiczamy, zawieszamy na tym właśnie, że źle to już będzie zawsze. I niestety zagrażającym jest też to, kiedy my nie dostrzegamy tego, że to, że chwilowo nam się gdzieś tam udaje wszystko, to też może być przejściowe. Kiedy nie jesteśmy przygotowani na to, że na przykład śmierć jest nieuchronna i w naszym życiu będą takie epizody się działy, że ktoś będzie kiedyś umierał. Kiedy nie jesteśmy przygotowani na to, że dzieci kiedyś na przykład wyjdą z domu. O ile wyjdą, niektóre nie wychodzą. Znam takie. No ale w każdym razie ważne jest, żebyśmy byli przygotowani na to, że wszystko w jakiś sposób przemija i na to miejsce wchodzi nowe, tak? I to nie jest tak, że my nie mamy wpływu na nasze życie. Owszem, mamy wpływ na nasze życie, ale tutaj jest w tym tekście, który przeczytałem, wyraźnie zaznaczone, że żadne sukcesy ani żadne też trudności nie są pewne ani wieczne. Życie może się odmienić w każdej chwili. I to ja wiele razy o tym mówiłem i to nie jest straszenie, to jest tylko stwierdzenie pewnego faktu. No i bądźmy po prostu przygotowani na to, że jak takie coś się wydarzy, to jeżeli zdarzyło się coś bardzo złego, to równie dobrze to może zdarzyć się coś, co będzie dobre. No nie zawieszajmy się na tym, że coś jest ostateczne. Nie jest ostateczny stan smutku, stan żałoby, stan depresji, ani stan euforii i sukcesu. Osoby dotknięte problemem uzależnienia jakby wiedzą o tym bardzo dobrze, jak dużą uwagę zwracamy właśnie na te stany skrajnie takie euforyczne albo skrajnie właśnie smutne. Grecy, bo Seneka zasięgnął tutaj z greckiej filozofii, no, wiedzieli o tym, że ważną rzeczą jest mówić o przemijaniu, bo to wpływa na komfort naszego życia, na komfort rozumienia świata, na komfort rozumienia siebie i na przygotowanie do życia. No umówmy się, jeżeli ktoś głęboko wierzy w to, że całe życie będzie pasmo sukcesów, czy całe życie będzie bardzo źle, no to nie do końca jest przygotowany do życia. To różnie to jego życie może się zakończyć i tak się też kończy, często bardzo dramatycznie, tragicznie. Więc pamiętajcie o tym, że zachować należy ten spokój, tą równowagę psychiczną wobec tego, co się dzieje, a każdy dzień jest ciekawy. Każdy dzień przynosi nam zmiany, a ja akurat jestem w takiej aktywnej pracy z tymi osobami, którzy te zmiany gdzieś sobie planują, którzy stoją z reguły już pod ścianą, swojego bólu, cierpienia, smutku, samotności i po prostu czują potrzebę tych zmian, chcą je przyspieszyć. Więc takie ośrodki terapeutyczne, gdzie ja pracuję, czy inni terapeuci, czy inna forma jakiejś pomocy, grupy wsparcia, czy nasza rodzina, mogą być katalizatorem tych zmian, tego przyspieszenia zmian. Kiedy już czujemy, że jest słabo, bo z takimi przecież ludźmi się spotykam. W zasadzie do takich ludzi teraz mówię, nie? Bo wiem, kto jest moją klientelą. Kiedy czujemy, że jest bardzo źle i że zakotwiczyliśmy się w czymś, co nie sprawia nam radości i zadowolenia z życia, to wtedy szukamy czegoś, co nam pomoże przyspieszyć zmiany. To nie jest zmiana w sposób sztuczny, to jest po prostu przejaw naszej kontroli nad życiem. To, że my idziemy do ośrodka terapeutycznego, sięgamy po sesję terapeutyczną, idziemy na grupę wsparcia. No jak ja wczoraj byłem przecież tutaj na grupie wsparcia Anonimowych Alkoholików Adventus. To jest przejaw naszej kontroli nad życiem, ale to jest też mój wpływ na zmiany. I tego sobie od Was życzę. Tego właśnie życzę sobie też od moich klientów. Bardzo mocno. Bez tego nie ruszymy. Jeżeli nie będzie chęci przyspieszenia zmian w tym kierunku, żebyśmy byli zadowoleni powolutku i z czegokolwiek. Żebyśmy zmieniali stany dla nas przykre, nie do zniesienia takie. Nie mamy na wszystko wpływu. Na to, co na nas spada, nie mamy wpływu. Czy to sukces, czy porażka, czy jakaś tragedia. Nie mamy na to wpływu, ale mamy wpływ na zmiany. Możemy je kreować, możemy być tutaj twórczy, możemy po prostu sami reagować na wydarzenia. Na to mamy wpływ. I tego Wam życzę. I mam nadzieję, że najbliższy live będzie już pojutrze. Jutro. No zobaczę, jak to wyjdzie. Trzymajcie się. Wszystkim życzę miłej, miłej środy.